Witam Państwa, dzień dobry. Jak co miesiąc zapraszam do podsumowania sytuacji na rynku funduszy inwestycyjnych. W październiku rynek przekroczył sto dwanaście miliardów złotych, co oznacza wzrost w porównaniu do września o około jeden przecinek osiem procent, a na to składały się napływy w wysokości sześciuset trzydziestu milionów złotych. Do jakich funduszy klienci wpłacali pieniądze? Nadal widać utrzymującą się awersję do ryzyka, w związku z czym klienci raczej umarzali pieniądze z funduszy związanych z rynkami akcyjnymi. Jeżeli chodzi o pozostałe fundusze, w tym zakresie można powiedzieć, że nie za-, nie zaobserwowaliśmy żadnych istotnych zmian. Klienci wybierali fundusze pieniężne, do których wpłacili ponad trzysta dwadzieścia milionów złotych, a także fundusze polskich obligacji, do których wpłacili około dwieście milionów złotych, fundusze obligacyjne działające na rynku globalnym zanotowały napływy przekraczające sto czterdzieści milionów złotych. No i niezmiennie popularnością cieszą się fundusze inwestycyjne tak zwanej absolutnej stopy zwrotu, które zanotowały wpływy w około stu dwudziestu milionów złotych. Jeżeli chodzi o B P H T F I, zanim omówimy stopy zwrotu osiągane przez nasze fundusze, B P H T F I wzrosło w porównaniu z wrześniem o około osiemdziesiąt milionów złotych, co oznacza wzrost o prawie dwa procent w porównaniu z poprzednim miesiącem. Napływy wynosiły około trzydziestu ośmiu milionów złotych. Najwięcej pieniędzy wpływało do funduszy, do funduszu Total Profit, który zgromadził ponad trzydzieści milionów złotych nowych środków, a także fundusz obligacji jeden i dwa, do których wpłacili klienci ponad trzydzieści pięć milionów złotych. Niezmienną popularnością cieszy się także Fundusz Globalny Żywności i Surowców, do którego klienci wpłacili około dwóch i pół miliona złotych w samym październiku. Jeżeli chodzi o stopy zwrotu osiągane przez nasze fundusze, można powiedzieć, że poza stałymi bywalcami naszych komentarzy, czyli funduszami obligacji jeden i dwa, a także funduszem Total Profit, warto zwrócić uwagę na stopy zwrotu osiągane przez inne nasze fundusze. Przykładowo Fundusz Globalny Żywności i Surowców yy, osiągnął stopę zwrotu w październiku na poziomie czterech procent, a fundusze związane z rynkiem akcji, fundusze mieszane, czyli Fundusz Stabilnego Wzrostu, osiągnął stopę zwrotu na poziomie jeden i trzy dziesiąte procent, a Fundusz Aktywnego Zarządzania stopę zwrotu na poziomie jeden i cztery dziesiąte procent. Dziękuję i zapraszam za miesiąc.